Oj, widzowie, wiecie, co się stało? The Forest mi przechwytuje. Czy OBS mi przechwytuje normalnie The Foresta, więc się cieszę, bo nie będzie mi aż tak lagować w sumie na screen recorderze, więc znaczy sobie zacząłem jeden odcinek nagrywać. No to jak tak, to znowu zacznę, więc witam się z wami. Nie wiem, jak tam u was, bo u mnie super. W ogóle organizuję konkurs. Napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony SCP. Napiszcie swojego friend code'a Steam. I wbijcie na mojego Discorda. Zostawcie subika, lajka i dzwoneczka. Was przepraszam, że nie było długo odcinków, bo byłem chory i nie byłem w stanie nagrywać. A odcinek, który miałem was poinformować o tym, <clears throat> zapomniałem wrzucić. Dopiero sobie dzisiaj przypomniałem, więc dlatego nagrywam odcinek z The Foresta. Na 16 FPS na nagraniu. W ogóle w The Forestie mam 30 FPS, coś takiego. Myślę, że na razie sobie zrobię jednorazówkę. Żeby się przespać. Ja postawię sobie tutaj jednorazówkę i jak widzicie, już zacząłem budować. Ogólnie jestem na swoim serwerze, który zrobiłem, czy stworzyłem. Oj, trochę patyków brakuje. Oj, liści też. Dawaj mi liście. O, to biegło, bo nie widziałem. Mam nadzieję, że goście już do mnie nie przyszli. On mi laguje teraz.
Dobra, widzowie. Ogólnie zrobię cięcie i pokażę się na następnym dniu, więc wiecie. Widzimy się na następnym dniu. Dobra, widzowie, jestem po cięciu. I tak, usunę strukturę tutaj jednak jednorazówki, bo tak. Zeżerę sobie batona, wypiję sobie picie. I nie męczcie mnie z hardem w komentarzach, bo chcę najpierw przejść normala z kolegą. Potem z nim będę nagrywać harda. To już wam powiedziałem przedpremierowo, że tak, że będzie hard na moim kanale. Dajcie mi to, no dużo baterii tu jest. Pewnie zaraz kanibale do mnie przyjdą. A ja nie chciałbym. Dźwig by się przydało w sumie jeszcze zaraz zbudować. Ja się zastanawiam, czy ja się na kanale głosowym teraz. Jak mi zaraz ktoś bije i zacznie gadać, to się zesram. Ja sprawdzę. Jak tak, to się zesram. Tak, siedzę na kanale głosowym właśnie. Dobra. Te. O kurna no, tempa dzida. Dobra, walić to buduję. Jeszcze dźwig bym chciał dzisiaj zbudować. Czy bym dźwig zbudował i podejrzewam, że i tak kanibale zaraz do mnie przyjdą, nie dadzą mi spokoju. Tak, może będę grać jeszcze na tym serwie z kolegą. Tam stały kanibale, czy co? Czy miałem zwidy? Dobra, nie w tą stronę. Debilu. Dobra, jeszcze 7 kłód zebrać trzeba. Dobra, jeszcze ten kłód lecę. Jeszcze dźwig zbuduję i będzie zarąbiście.
I nie wiem, czy będziecie mnie pewnie pytać o Sons of the Forest. Tak, powiem wam tylko tyle. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie najpierw z The Forestem, czy będziecie mi polecać jakieś inne gry. Nie wiem. No zobaczę. Jak polecicie jakieś inne gry, na przykład, nie wiem, SL, na przykład Minecraft, nie wiem, Mr. Prepper, bo mam Mr. Preppera. Jak będziecie chcieli, to mogę nagrać. W sumie nawet z wielką chęcią nagram, bo mi się w niego przyjemnie gra, to stworzę nowego save'a. Energia. Jak kanibale przyjdą, będzie dupa ogólnie. Bo ja nie jestem nawet przygotowany. No spójrzcie na mnie, mój ekwipunek. Czy mam tam procent, mam leki, mam kasetę. O, właśnie mam kasetę. Ja lubię tej kaseta pierwsza jest zarąbista. Właśnie nie wziąłem kasety jeszcze piątej, zaraz po nią pójdę. Nie, no kur... Czy drzewa są pijane, czy co? Nie umią nigdy spać do drugą stronę. Dobra, jeszcze dwie kłody. Są. I co? Jeszcze dźwig, że trzeba zbudować. Trochę krzywo mi to wyszło, ale dobra. Dźwig teraz. Gdzie jest dźwig? O. Dobra, gdzie go by tu postawić? O, przyjaciel. Widzicie? Pływa tam. Już się rwie. Idź stąd tam. Nic dla ciebie tu nie mam. Może bym... Ale wiecie, czemu mi to łapie? Bo to jest podstawka. Te, dobra, mam... O.
Nie wiem, bo The Forest mi to... O, jakiś gość bił. Dobrze mówię, no. To tak będzie tutaj trzeba skakać. Wiem, że to schrzaniłem teraz mocno, ale... Jakiś gość był, czekajcie. Ej, jakbyś mógł, to weź przynieś liny, bo by mi się przydały. Dobra.
Halo?
No, jakbyś mógł, to liny przynieść. Czy on gra na cheatach?
A mam do ciebie pytanie.
No.
Gdyby ktoś miał cheaty, to byś go zbanował?
Tak.
Okej. A po co ci w ogóle nagrywa?
Aha, to zajebiście, kurna.
Dzięki.
Tak się dzieje z cheaterami. Więc pamiętajcie, nie cheatować na moim serwerze. Ja nie cheatuję, więc tutaj też nikt nie cheatuje. Się wcześniej zostawiałem, bo zaczął do mnie tak nawalać. Wiecie, ja cheaterów banuję. Niech stoi do cheatera na innych serwerach. No to jest jedno drzewo zaczęte. Dobra widzowie, ogólnie nie wiem, czy mi się uda na tym odcinku jeszcze drzwi zbudować. Ja mam na nagranie. Zaczka. 11 minut. Dobra, dołożę wszystkie bale. I... Albo w sumie wiecie widzowie, 11 minut. Myślę, że mogę się z wami pożegnać. Możecie zostawić lajka, suba. I wiecie.